Czemu się to nie odbyło?
Ale szanowni
Takie
A to nie mówimy o
Państwo,
były działania.
teraz. Mówimy o 2023 roku.
Ale to nie, ale nie mówimy o 23.
O 2023 mówimy, w
Trzecim.
Tak, spinały się budżety, wszystko było
poprzednich latach, 2022.
No ale jak się spinało,
pięknie.
nie, nie spinały
jeżeli przedstawił
No było,
się.
księgowy, że się nie spiął?
ale tak.
Pani Małgosiu, spinały się
Dobrze, teraz to wiemy.
Jedną
budżety, bo były
Teraz to wiemy, no.
uchwałą, jedną drugą.
omikron ścięte.
Ale pani tłumaczy, że
No mówię.
Tak.
nowi radni nie wiedzą, no a wy nie wiedzieliście w tamtym roku.
Ale jak ja Państwu mówiłam, nie.
Nie, bo były ukrywane rzeczy.
No to...
Szanowni Państwo,
Nie było ukrywane właśnie, na co poszły pożyczki, kredyty, dopłacanie właśnie do szkół.
ale słuchajcie, ja informowałam na każdej sesji, kiedy był poruszany temat oświaty, że nie jest doszacowany budżet. Czy proszę odtworzyć protokoły.
No mówię, zajrzeć w protokole.
Na każdym spotkaniu. Wiedziałam o tym, że jest niedoszacowany, bo jeżeli człowiek, znam się pewnie na tych sprawach i sobie przeliczę, tym bardziej jak mamy informacje, jakie są koszty, no to kochani, jeżeli w danym miesiącu my tylko i wyłącznie realizujemy wydatki wynagrodzeń, a już w pewnym okresie nawet niepochodne od wynagrodzeń, co jest niezgodne z prawem, bo pracownikowi z wynagrodzenia brutto potrąca się jego składkę ZUS w wysokości 13,71% i do tego zdrowotnej, i do tego potrąca się podatek. To jest zabrane z kieszeni pracownika, więc to powinno być przelane na konto. Wiem, że jeżeli jest trudna sytuacja, to trzeba czasami zrobić jakieś
Ruch, manewr, coś, no.
przeszacowanie ruch, tak, żeby się wspierać, ale była wiadoma sprawa, że z miesiąca na miesiąc to będzie się pogłębiać. A wracając do komisji rewizyjnej, szanowni Państwo, po wyborach tegorocznych, jak objęłam przewodniczenie komisji rewizyjnej, to ja wystąpiłam z propozycją odbycia, tak było, odbycia posiedzeń komisji w poszczególnych szkołach. I tam żeśmy zawitali do poszczególnych szkół, bo ja uważałam, że źródłem najbardziej odpowiednim są oczywiście każda ze stron ma swoje do powiedzenia, ale my też musieliśmy zajrzeć do źródła, gdzie mieliśmy informacje.
I muszą być wiarygodne odpowiedzi, a nie takie mamolenie.
Już wtedy okazało się, że kolejne zaburzenia.
Są braki duże.
Ale jeszcze na ostatniej sesji koleżanka się pytała, nie?
Ale do dzisiaj protokołu nie ma dostępu.
No, czyli coś się nie spina, bo tu mówicie, że nie wiedzieliście, tu wiedzieliście. No.
No ale
Ale
Nie, w tym
teraz
nie, w
roku,
wiedzieliśmy.
lipcu.
No,
W
Teraz w lipcu.
teraz, w tym
lipcu była komisja,
teraz przecież...
roku, tak.
ale protokołu nie ma.
Dobrze, ale to już zostawmy to.
No pewnie, no może przesłane są, ale
No ja wiem, no ale to
Ale będą, będą.
informacje ja ale szanowni Państwo, przekazałam Wam informację, będąc w niewiedzy, że zostanę zapytana na sesji.
komisja wie, ale poza tym.
Po komisji rewizyjnej pani Małgosia zapytała, udzieliłam informacji, przekazałam na przykładzie szkoły w Choczu, bo tam żeśmy mieli podany przykład rzetelny, ile 424 wynagrodzenia, tyle będzie potrzebne na odprawy w sierpniu, bo emerytalne, tyle na jubileusze i tej W tej sumie tych wynagrodzeń pochodnych to przy kwocie dotacji 367 tysięcy to już brakowało ile? Nie licząc kosztów, które zrodziły się od września.
No bo przecież to jest spirala od 3 lat, no.
Więc my musimy, szanowni państwo, trzeba zamknąć temat i tak. My, panie Macieju i pani dyrektor, my będziemy się kontaktować przede wszystkim. Informacje powinny spływać i spływają sprawozdania, tak, w każdym miesiącu czy kwartalnie.
I można się z nimi zapoznać.
W każdym miesiącu.
W każdym miesiącu mamy prawo się z nimi zapoznać.
Tak. No, musisz napisać
I oczywiście, no bo my mamy prawo się z nimi zapoznać, bo to my jesteśmy, pani burmistrz jest w trudnej sytuacji, bo ona jest organem wykonawczym, my jesteśmy uchwałodawczym, czyli na nas ciąży obowiązek rozwiązania sprawy, bo pieniędzy w budżecie nie ma, więc musimy wspólnie usiąść, rozważyć najkorzystniejsze warianty.
o Boga. Tak. Nie. Przekaz za dokumenty miesiąc.
Trzeba zrezygnować z inwestycji, zrezygnujemy, trzeba będzie podjąć inne kroki wspólnie, będziemy szukali rozwiązań.
Tak jest. Plan naprawczy, to nie będziemy się dzisiaj zastanawiać.
I myślę, że nie chciałabym wracać do takiej kolejnej komisji rewizyjnej, czy każdej innej, w której takie informacje będą dla nas zabójstwem, bo tak mogę powiedzieć, bo to są naprawdę duże kwoty. No kochani, no w naszym budżecie
A będą jeszcze wyższe o 20% w przyszłym roku.
a będą jeszcze wyższe, więc my plan naprawczy musi być i to cała rada musi usiąść wspólnie z dyrektorami szkół, bo my musimy wypracować takie warianty, gdzie każdy będzie wiedział, na czym stoi.
Założenia. No.
I oby prawdziwe wiadomości nam przekazywano, bo to jest ważne.
I takie informacje. I bardzo dziękuję za przygotowanie materiału, dziękuję pani dyrektor za przybycie, panu Maciejowi również.
Nie już dziękuję. Nie, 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 Dziękuję.
Na pewno było to trudne, bo okres na przygotowanie materiałów był również krótki, szybki.
Do widzenia.
No będziemy
No ale nam też zależy na tym, żeby po prostu wiedzieć już teraz, tak? Za chwilę będziemy analizować nowy budżet i tu na ten budżet mamy wpływ, tak?
się... Także dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Znaczy wpływ, no my teraz, tak? Mamy.
Zamykam obrady dzisiejszej Komisji Rewizyjnej. Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję również prasie.
Dziękujemy bardzo.
Co prawda.